Nie, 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 nie możesz tego zrobić.
Adaś, wstawaj, jedziemy na wakacje. Dalej, chodź. Halo. Zobacz szybko, lemming. Ło. No lemming był. Ty jedziesz z nami?
Idę spać.
Ja tylko czuję, mój głos to szept, nie krzyk. Ja przecież jestem nikt. Jaka ze mnie gwiazda, chyba że Dawida. Jezus Maria Peszek, syn i córka Żyda. Jaka ze mnie gwiazda.
Jesiu!
Piesio?
Tak. Znalazłam konia! Kombinuję go. Picie wodę.
Jak ci się podoba to morze?
Fajnie.
Kurwa, jaki urlop, taki parawan.
To jest krąg szczęścia.
Idziemy do tego morza?
Nie, nie idziemy, bo kawę piję.
Wypij.
Spokojnie. Normalnie to jest morsing ekstremalny latem. Pokaż, jak płyniesz w morzu, no. No.
Lecimy, lecimy, nie śpimy.
Co robisz?
Ja składam mój um, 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 dron.
Jaki dron?
Ten.
Co?
Ten blond. Ouch.
Coś się nie pykło, co? Adaś, nie wolno tak. Dlaczego tak zrobiłeś?
Nie wiem.
Podoba ci się urlopik?
Yes, of course.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Na wakacjach.
Podoba ci się na tych wakacjach? Chciałbyś tu jeszcze dłużej być?
Tak.
No ale jutro już jedziemy, wiesz, do domu. I co ty na to?
E, fajne.
Fajnie, powiedz fajnie, bo zobaczysz babcię, zobaczysz kotka, prawda?
Tak.
A tobie się podobało na urlopie?
Yes.
A wiesz, że jutro już jedziemy?
Yes.
I co ty na to?
Nie fajnie.
Tak, i teraz ja wam powiem, że na początek wyjebałbym te wszystkie hulajnogi stąd, zlikwidowałbym wszystkie te przenośne głośniczki. Co jeszcze? Parawany to wiadomo. A reszta jeszcze bym wyrzucił e, automaty z tymi kuleczkami i, i te maszyny z tymi paragonami. Potrzymaj, ale jeszcze nie wyrzucaj.
Co?
Bo nie wiem, czy to jest wszystko.
Nie wyrzucaj.
Nie wyrzucaj jeszcze.
To kiedy?
Jak przyjdą Szwedy. Okej, dobra. I teraz tak.
To poleci jak ptaszki.
Jak ptaszki?
Tak.
Mówisz?
Tak. Takie latawici patrol.
Mam nadzieję, że tak poleci. Tak. Czekaj, zaraz ci go dam, patrz.
Leciawiec leci, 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 leci. On leci, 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 jak dzieci śmieci. Samolot leci, jak dzieci śmieci. Tata daje synkowi linkę do trzymania i ta ucieka. Starszy goni linkę, tata goni linkę, Łała nie goni linki, bo tylko wszystko nagrywa.